Witajcie kochani w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam moją siodlarnię. Jest tam trochę rzeczy, więc rozłożyłam odcinek na dwie części. Mój sprzęt pokażę Wam w innym odcinku, a dzisiaj pokażę Wam to, co mam do konia, więc zapraszam do oglądania. Tutaj mam uwiązy, tutaj czapek i pas do lonżowania, tutaj jest suszarka generalnie na wszystko, co się tylko da. Tutaj są deki, ogłowia, siodło, tu jest moja <laughs> profesjonalna skrzynka na zawody, skrzynka na szczotki. No i tutaj na tych półkach jest reszta rzeczy. Za chwilkę oczywiście wszystko Wam po kolei pokażę. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to są moje szczotki. Tych używam na co dzień. Zaraz zobaczymy sobie, co jest w środku. Zaraz otworzymy i wszystko zobaczycie. Tych szczotek używam na co dzień. Tutaj jest zgrzebło do czyszczenia szczotek. Tutaj jest szczotka miękka, szczotka do grzywy i do ogona. Taka szczotka do kurzu, kopystka, takie zgrzebło a la Magic Brush i taka bardzo przyjemna szczotka do głowy. Tego używam na co dzień. Zaraz pokażę Wam resztę moich szczotek. Odkładamy moje szczotki. Teraz pokażę Wam te, które w sumie w ogóle ich nie używam, bo dostałam je jako nagrodę na zawodach, więc w sumie jeszcze nie były używane, no bo nie są mi potrzebne. Za chwilę zobaczymy, co tam jest. To jest skrzynka z Decathlonu chyba. Pęknięta, ale jeszcze żyje. Tutaj mamy dużo szczotek, których w ogóle nie używam, bo tak jak mówię, gdzieś je wygrałam. No a nie jest mi tyle potrzebnych, no tej używam przy kąpieli. Trochę tego jest. Od wyboru do koloru, co chcecie, to znajdziecie. <laughs> Tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze kilka szczotek. Tu jest taka z długim włosiem, taka miotełka, bardzo fajnie też czyści z kurzu. Tu jeszcze się jedna taka do łba znalazła, też bardzo mięciutka, identyczna jak ta pomarańczowa. I tutaj mamy rękawice do mycia konia, ale też do przetarcia z kurzu przed zdjęciami, bardzo fajnie nabłyszcza sierść, świetnie się sprawdza.
Tutaj mamy moje preparaty. Tutaj jest alu spray na jakieś drobne ranki. Tutaj jest spray na owady, smar do kopyt z Eskadrona, bardzo fajny, pięknie pachnie miodem, naprawdę cudowny. Tutaj są żele chłodzące i rozgrzewające z Overhorse'a i szampon do mycia konia z Black Horse'a, jeszcze go nie używałam, więc jeszcze nie wiem, jak się sprawuje, ale wszystko tutaj naprawdę mogę polecić. Mam też takie gumeczki różowe i miarki do paszy, dwie są tutaj żółte akurat, jeszcze mam jedną czerwoną, ale jest akurat w użyciu. Teraz pokażę Wam moje baty. Tu jest zwykły czarny bat do lonżowania i mam dwa baty ujeżdżeniowe, jeden różowy, jeden czarny. Mam cztery baty skokowe, dwa są z Decathlonu, różowy, granatowy. Tutaj jest taki czerwony z czarnym i jeden najzwyklejszy czarny palcacik. Wszystkie są podobnej długości. Tutaj mamy jedną lonżę granatowo-brązową, jeszcze mam jedną różowo-granatową, ale tutaj jej nie ma, więc tutaj pokażę Wam tylko tą jedną. Teraz pokażę Wam uwiązy. Tutaj jest pierwszy, ciemny z jasnym zielonym. Tutaj jest różowo-czarny, granatowo-czerwony i ostatni fioletowy. Tutaj zobaczcie je sobie jeszcze w dziennym świetle. Jeszcze miałam jeden cały czerwony, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, gdzie on jest. Tutaj mam takie różowe strzemionka. Ich używam głównie na zawody, jeśli mam różowy komplet. Tutaj są zwykłe gumy, takie najzwyklejsze. Tutaj jest pas do lonżowania, chociaż do woltyżerki też on się nadaje. I do niego mam dopięte najzwyklejsze skórzane wypinacze. Tutaj są derki, tak jak mówiłam. Tutaj jest taka zeberka siatkowa na owady. Gdzieś wam tutaj wstawię zdjęcie, jak ona wygląda na koniu. I tutaj jest derka polarowa na zimę, granatowa z HKM-u. Teraz pokażę Wam pierwsze ogłowie. To jest zwykłe, z takim pięknym naczółkiem. Naprawdę jest przepiękny. Do niego mam świetne wodze. Takie gumowe, one są przecudowne. Nawet nie muszę mieć w nich rękawiczek. Są naprawdę prześwietne. Do tego ogłowia mam zamontowane zwykłe wędzidło, podwójnie łamane, z miedzianym łącznikiem.
Tutaj mamy kolejne ogłowie, to jest anatomiczne, Rambo Mikelm. Ono ma taki zwykły naczółek, tutaj troszkę nagłówek jest szerszy niż w tamtym ogłowiu. Też Wam wstawię zdjęcie, jak ono wygląda na koniu. I w tym mam wędzidło Boschera zamontowane. I tutaj są wodze troszkę inne. Nie są one parciane, mają stopery, ale tutaj są takie wypustki gumowe i też bardzo wygodnie się w nich jeździ. Teraz pokażę Wam ochraniacze. Tutaj mamy biały zestaw z Hipiki, on jest na zawody. Przody i tyły oczywiście. Tutaj są z HKM-u na co dzień, czarne zwykłe. I tu są Equiki, też na zawody, różowe. Pięknie się prezentują. Te Equiki mają taką brokatową skorupę, są naprawdę piękne. Tutaj mamy owijki na wszystkie cztery nogi. Później zobaczycie, od jakiego one są kompletu. Tutaj mamy napierśnik z numerkiem startowym. Tutaj ma troszkę świecidełek. Do tego mam też kantar z HKM-u. Potem Wam go pokażę też na zdjęciu, jak on się prezentuje. Tu są jakieś zwykłe parciane wodze, których nie używam w ogóle. Tutaj jest jeden naczółek, taki z różowymi kryształkami. I tutaj jeszcze mamy paski od wytoku. Teraz pokażę Wam moje podkładki. Tutaj jest pierwsza, czarna z Decathlonu. Ona jest używana na co dzień. Jest już długo używana, a naprawdę nic się z nim nie dzieje. Jest bardzo fajna. A druga jest ta słynna z Allegro. Bardzo puszysta. Też była dosyć długo używana, bo zanim kupiłam tą, cały czas jeździłam w tej. A też się świetnie sprawuje i dalej wygląda jak nowa, a nie była jeszcze prana ani razu.
Teraz rzecz, na którą na pewno czekaliście, czyli to, jakie mam siodło. Mam Winteka syntetycznego. Jeżdżę w nim już no prawie 2 lata. I naprawdę jest mega wygodny, mega szybko się czyści. Jest naprawdę świetny. Ja go bardzo lubię, nie zamieniłabym go na inne siodło. Do tego mam jakieś czarne puśliska, nawet nie wiem szczerze mówiąc z jakiej są firmy. I na co dzień mam strzemiona Compositi. Bardzo je polecam też, są świetne, wygodne. No i takie klasyczne. Do tego też mam popręg z fartuchem. W nim jeżdżę zawsze. Teraz, kochani, szał czapraków. Zacznijmy od tego. On jest chyba moim faworytem, ponieważ zaprojektowałam go sama, został stworzony z mojego projektu. Też wstawię Wam zdjęcie, jak wygląda na koniu, ale jest zdecydowanie świetny. Jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł na swój czaprak, to naprawdę polecam. Tutaj mój ulubiony zestaw na zawody. On jest idealnie pasujący do tych różowych ekwików. Naprawdę na zawodach wygląda przecudownie. Na co dzień go nie używam, bo szkoda mi go po prostu. Ma do tego długie nauszniki ten czaprak. Jest musztardowo-różowy, jak widzicie. Naprawdę jest przepiękny. Niestety nie mam w nim jeszcze zdjęć, ale na pewno niedługo takie będą na moim Instagramie, więc serdecznie do niego zapraszam. Link w opisie. Tutaj kolejny czapraczek. Jego używam na co dzień, więc nie jest może jakiś cudowny. Jest z Decathlonu. Taki niebieściutki. Chyba jeżdżę w nim najczęściej. Kolejny to brązowy z takim niebieskim wzorkiem.
Kolejnym zestawem jest bordowy komplet. To był mój pierwszy zestaw. Do tego właśnie są te bordowe owijki. Piękne korony. Ja w nim chyba jeździłam jak do tej pory najwięcej, bo tak jak mówię, mam go najdłużej. A on cały czas wygląda jak nowy. Jest przecudowny. Kolejnym zestawem jest zestaw z HKM-u. On też raczej jest używany na zawody, bo mam do niego piękne nauszniki z Eliady. Tutaj są takie kryształki, a na nausznikach są koraliki. Były robione na zamówienie, żeby idealnie pasowały do czapraka. I rzeczywiście kolor jest identyczny i zestaw na modelce wygląda naprawdę świetnie. Kolejnym jest czaprak z Eskadrona. Tutaj mamy kolejny, to jest biały z fioletową ramówką. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest za firma, bo wygrałam go na zawodach i nie mam zielonego pojęcia, z jakiej jest firmy. Ale na co dzień go używam i jest naprawdę fajny. Tutaj kolejny Eskadron. On nie jest używany często, raczej używam go do zdjęć. Też ma świetny kolorek. Bardzo mi się podoba. Ostatnią rzeczą, jaką wam pokażę, są kantary. Troszkę ich jest. Pierwszym jest taki tęczowy. Zwykły czarny. Fioletowy z futerkiem z Decathlonu. Brązowo-beżowy. Czerwony z Decathlonu. Niebiesko-czarny. I tutaj taki neonowy halterek. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do subskrybowania i do łapek w górę. I buziaczki. Dlaczego? <laughs> Ja teraz nie mogę.